Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zestaw naprawczy wiązki reflektorów Skoda Yeti to niezwykle istotna część, która pozwala na przywrócenie odpowiedniej funkcjonalności Twojego pojazdu. W przypadku uszkodzenia reflektora, najważniejsze jest znalezienie odpowiedniego zestawu naprawczego, który umożliwi wymianę uszkodzonej części bez konieczności wymiany całego reflektora. Przed przystąpieniem do wymiany, upewnij się, że masz dostęp do wszystkich niezbędnych narzędzi i części zamiennych. Zestaw naprawczy powinien zawierać wszystkie niezbędne elementy, takie jak soczewka, reflektor i inne niezbędne części. Po otrzymaniu zestawu należy rozkręcić reflektor i usunąć uszkodzoną część, a następnie wymienić ją na nową. Upewnij się, że wszystkie połączenia są dobrze zabezpieczone i że reflektor jest odpowiednio zamontowany. Po wymianie sprawdź, czy reflektor działa poprawnie i czy nie ma żadnych oznak uszkodzenia. Zestaw naprawczy wiązki reflektorów Skoda Yeti można kupić w specjalistycznych sklepach lub online. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.